Przez najbliższe dwa tygodnie do północy dwudziestego siódmego września w Lesznie można głosować na wybrany projekt budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Do wyboru są dwadzieścia cztery projekty, osiem dużych, siedem małych i dziewięć miękkich. W tym roku do głosowania zakwalifikowano wszystkie, które zostały zgłoszone. Obowiązuje zasada jedna osoba, jeden głos. Warto więc wcześniej poznać każdy z projektów i dobrze się zastanowić, który wybrać. Głosować może każdy mieszkaniec Leszna, niezależnie od wieku. Jeśli nie masz meldunku w mieście stałego lub czasowego, a chcesz oddać swój głos, musisz wcześniej skontaktować się telefonicznie lub mailowo z koordynatorką budżetu Aleksandrą Michalską. Głosowanie odbywa się elektronicznie na stronie leszno kropka konsultacje j s t kropka p l. Najpierw wybieramy projekt, który chcemy poprzeć, a następnie uzupełniamy prosty formularz na dole strony. Prócz imienia i nazwiska konieczne są także adres zamieszkania oraz imiona rodziców. Osoby, które nie mają dostępu do internetu, mogą oddać głos w Bibliotece Ratuszowej lub w Wydziale Rozwoju Urzędu Miasta Leszna przy ulicy Słowiańskiej szesnaście. Zwycięskie projekty poznamy czwartego października.